Hejka!
Witam Was serdecznie na tym kanale w tym odcinku po raz drugi, ponieważ w tamtym roku, czyli poprzednim roku, nagrywałyśmy coś podobnego, czyli typy osób na feriach, a dzisiaj nagrywamy pierwszy dzień na feriach i mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję. Jeśli chcecie takich więcej filmów, to piszcie w komentarzach. My zaczynamy i mam nadzieję, że Wam się spodoba.
Boże, ile tu jest zasp! Nie dam rady! Zabiję się! Nie, nie zabiję się. Myśl pozytywnie, myśl pozytywnie. Tata, zaczekaj, ja się boję. Nie, ja nie chcę tu być. Tata, proszę, proszę. Dobra, jadę, spróbuję. Nie, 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 nie jadę, ja się boję. Jezus, ile tu ludzi. Ja spowoduję wypadki. Nie, ja umrę. Ile tu jest zasp, wszystko jest oblodzone. Nie, ja umrę, serio. Tata, zaczekaj. Panie trenerze, ja nie dam rady. Nie, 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 umrę.
No, jakby, co to za grupa? Przepraszam bardzo, ja jeżdżę dużo lepiej. Byłam dwa razy na zawodach. Jakby, co? Ty dopiero zaczynasz nie jeździć pługiem? Jakby, ja już jeżdżę, odkąd po prostu urodziłam się jakby zdolna do jazdy na nartach. Jakby, co? Ty dopiero na takim poziomie. Ja nawet bez kasku jeżdżę, taka jestem zaawansowana.
Dobra, kurtka jest, spodnie są, kask jest, gogle założone. Chyba jestem zaopatrzona. Tak, na pewno. Na pewno się dzisiaj nie wywrócę. Tak, na pewno nie, w ogóle. Dobra, no to jadę.
Ała, moje kolano! <laughs> Proszę pana! Proszę pani, niech pani zaczeka!
Nie, dziecko, jedź! Cała grupa na ciebie czeka.
No dobrze. Dobra, teraz się na pewno nie wywalę. A!
No dalej, dziecko, wstawaj, już drugi raz się wywaliłaś. Jedź do grupy.
Proszę pani, ale ja nie umiem.
Dobrze, super. Teraz dzieci jedziemy zakrętami i jedziecie w ślad za mną. No to zaczynamy.
Dobrze, proszę pani.
Nie, nie pojadę.
Dobra, dzieci, no to jedziemy.
Jest na krychę. Ui!
Dziecko, stój, przecież ja cię zaraz wszystkich staranuję! Zatrzymaj się!
Nie obchodzi mnie to! Ui!
Dziecko!
Proszę pani, zimno mi. Możemy iść na przerwę, bo ja już nie wytrzymam. Dobrze, dzieci. Idziemy na przerwę. Długo już jeździliśmy. Schodzimy ze stoku, tam do schroniska, na prawo. Dobrze, dziękuję. Nareszcie jesteśmy w karczmie. Jestem taka przemoczona. Muszę się rozebrać i rozgrzać.
Ale mi zimno. Muszę się rozgrzać. To herbata podziała. Poproszę herbatę!
Dobrze, już dobrze.
Ech, nareszcie jesteśmy na nartach. Warunki są po prostu idealne. Jest pełno górek ze śniegu do skakania. No to jedziemy. O! Ile górek! Dobra, skręcam. Dobra, ta jest wysoka. Muszę nabrać prędkości. Dobra, jedziemy.
Czemu pojechałaś na lewo? Miałaś pojechać na prawo. Dobra, dzieci, skoro ona pojechała, to my jedziemy za nią. Na lewo!
Dobrze, dzieci, już zjechaliście. Proszę kierować się do bramek.
Nie, nie. Ja nie dam rady.
Szybciej, szybciej!
Ja nie dam rady. Jezus, popchnął mnie. Nie dam rady. Przecież ten wagonik spadnie, my się rozbijemy. Dziewczynko, ty wiesz, no zobacz, jak to wysoko jedzie. Ja nie dam rady. Proszę pani, ja nie dam rady.
Dobra, jadę.
Szybciej! No zaraz ciebie wjadę, no szybciej, no!
Przecież się staram. Nie mogę szybciej.
Dobrze, idziesz na sam tył, bo zwalniasz całą grupę.
Ale to straszne. No dobrze. Zbyt się rozpędzam.
Dobrze, dzieci, no super, zjechaliście, bardzo ładnie było. No ile was jest? 1, 2, 3, 4, 5. A gdzie jest to szóste dziecko?
Proszę pani, ona została tam, w połowie stoku.
Co? Ona jest tak daleko?
Mogę szybciej.
Jaka ona jest wolna? Jezus, ale super, w końcu się da. No to jadę. A!
Jezus! Dziecko, uważaj! Po prostu niepoważna jesteś.
Przepraszam, przepraszam, no bardzo nie chciałam, po prostu pana nie zauważyłam. Tak. Jezus, ale agresywny pan. Dobra, jadę dalej.
Dobra, jedziemy. Jezu, mogli mi odśnieżyć. Nie będę po takim czymś jeździć. Ale dobrze, są warunki, jakie są, no. Pani tak stoi? Proszę się odsunąć. Ludzie tutaj jeżdżą, pani jest niepoważna. Jeśli chce pani sobie stać, to proszę zejść mi z drogi. Proszę pana, co pan tu robi? Proszę mi na drogę nie najeżdżać. Niech pan się lepiej odsunie.
Kochanie, poczekaj, ustaw się. Tutaj dla dziecku uśmieszek, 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 no kochanie, to musi być pamiątka.
Ale ja jadę, mama!
Potem będziesz wspominać, uwierz mi, poczekaj, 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 a jeszcze ustaw się inna poza, inna poza.
Mama, zrobiłaś już 1000 zdjęć chyba.
No nie, kochanie. Dziękujemy, moi kochani, za oglądanie. Zostawiacie łapeczki w górę i subskrypcję, jak wam się podobało. A jeśli chcecie part 2, to zostawcie minimum 20 łapek w górę i zrobimy part 2. Pa!
Pa!